No cześć, ja jestem hoowlik, witam was słuchajcie w kolejnym odcinku z Farminga i dzisiaj, dzisiaj będzie dużo, dużo zbierania, a czego to pewnie w sumie wiecie po miniaturce, ale dzisiaj będziemy zbierać kartofle, albo pyry, albo ziemniory, jak się u was mówi, to jak wolicie. Yy, no i tylko chciałem wam to powiedzieć, tak <laughs> więc możecie zostawić łapkę, komentarz, subka, ja was zapraszam do oglądania. Miłego oglądania. Tak myślałem, czy nie wypożyczyć drugiej maszyny, żeby na dwie maszyny lecieć, bo tam widzę tych ziemniaków masz dużo.
No jest, troszkę jest.
Tylko że pewnie, pewnie drogie będzie to wypożyczenie.
O, ho, ho, zaraz ci powiem. trzydzieści koła.
<laughs> No właśnie.
Zobaczymy, może zobaczymy, jak to będzie szło na razie jedno, nie? Jeśli będzie coś w opór, to...
Dobra, ja, ja biorę swoją przyczepę i...
Ja, okej, to ja wyjadę już tym Fendtem z jedną przyczepą wystawię poza garaż.
Spoko. No i ogólnie widzowie się tu trochę pozmieniało, jak widzicie, tu są drzewka, tu są drzewka, tu są drzewka, tu jest garaż nowy. No i w sumie poznikały budynki, tam jeszcze jest budynek, o. Dom farmera taki postawiony. No a teraz jedziemy na wykopki do, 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 do Kamila. E, od którego pola zaczynamy? Tego na twojej farmie, tak?
No możemy od niego za- zacząć nawet, z Pipidowa.
To ja mogę w sumie, ja mogę w sumie,
Powiem ci, z tego, z tego malu, zobacz, z tego malutkiego miałem sześćdziesiąt tysięcy. A pomyśl, co będzie z tego olbrzymiego.
no w setkach pewnie.
No, ziemniaki podobne, ziemniaki podobnie jak ten, jak y, trzcina, bardzo dużo tego wychodzi z tych z pola.
A gdzie, gdzie ty wysypujesz te ziemniaki? Od razu sprzedajesz, czy gdzieś na, na, na ziemię wysypujesz?
Nie, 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 nie na ziemię, do tego.
Do silos.
Do wsypu.
A, wsyp.
Do silosu. No.
Dobra, ja już u ciebie jestem. Zajeżdżamy. Kurde, też masz skrzynkę, też ci można skrzynkę przestawić.
Ej, też chcę skrzynkę.
Tam masz taką małą przyczepkę.
To jest osiemnaście i pół tysiąca litrów.
To ja mam taką dużą.
No, ja, moja jest mała. Ja w sumie dużej nie, nie potrzebowałem, więc nie kupowałem.
Kojarzę.
Czekamy na Dominiczkę i w sumie ja mogę zacząć zbiory, jak przyjedzie.
Ciekawe, czy ta moja kopa, zobacz, chodź zobaczyć, czy ta koperaczka podoła w tym, w, kisz, w kiszonce, nie? Tą, tą małą mam taką, wiesz, tą klasa.
Tu chyba chodzi... Nie no, chyba da radę. Zobaczymy. Najwyżej będziesz musiał kupić lepszą.
Była na przecenie i nie zdążyłem jej kupić. Zbierałem na nią.
Ja muszę się pamię- pamiętać, żeby, że nie mogę wjeżdżać na pola teraz.
A, <laughs> no właśnie, <laughs> widzisz,
No właśnie, nie, nie, nie,
To jest ciężkie.
wcześniej myślałem, że mam to powiedzieć.
nie przez pola.
Nie, tam ścieżka była obok pola. Ścieżką ja.
Dobra, no to ja zaczynam w takim razie. Uwaga, będę rozkładał, tylko się ustawię.
O.
Oho, ale to jest śmieszne. Ja bym najpierw rozłożyła, żebyś widział dokładnie.
Rozkładamy, rozkładamy. Ale ten header się chyba nie rozkłada jakoś szerzej.
Idzie.
A to trzeba jepa- jechać obok ciebie? Czy...
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
A, to git.
O kurczę, wiesz co, powiem ci, nie wiem, czy nie zahaczysz o ten, o s-,
O co?
o tą. Widzisz, z tyłu masz ten syp.
Aha,
Eee, damy radę.
ale chyba no.
Zobaczymy. Na razie, na razie leci, kurde. Przecież to ty powinieneś pierwszy, pierwszy ten, pierwszy przejazd swoją maszyną nową zrobić.
A, najeżdżę się.
Jak zahaczę? Zahaczę czy nie zahaczę?
No, zahaczysz. Ja tu widzę z tyłu, że zahaczysz.
No, może, chociaż nie mocno, więc może cię przepuści gra.
Okej. Okay. Eee, zobaczymy, albo czy kolizja w ogóle będzie.
No to taką końcówką, no dlatego mówię, że o, nie możesz jechać.
A, dobra.
Musisz
Okej, okej. Zro- zrobimy to in inaczej, ale to polecę pier-
Źle przemyślałem, stawiając to.
w drugą stronę po prostu sobie przejedziesz.
Przejadę tędy?
E, Tam ta przejedziesz tamtędy, z tyłu, za musi zjechać.
Dobra, ja sobie tutaj przedzielę to pole na pół. Będzie łatwiej.
No i na pewno fajnie, bo w tym kombajnem, wiesz, można już w kabinie fajnie działać, siedzieć, nie?
Żeby...
Jest fajne pole, pole widzenia i...
No, tu akurat dużo widać, to spoko jest. Tylko tu właśnie brakuje tych y, kamer interaktywnych. Bo ja widzę, że tutaj w kabinie masz trzy kamery, ale brakuje, tak, brakuje, żeby to działało.
No. Żeby to działało, nie?
Na pewno by pomagało i też lepsze, lepsze takie wrażenie z tego by było. Czyli muszę trochę dalej odjechać. Kurde, biznes, biznes ziemniaczany.
Na początku miałem plany, żeby te wszystkie pola w ziemniakach zrobić. Co mam. Ale myślę, dobra, nie.
No, zie, ziemniaki chyba, ziemniaki chyba opłacalne, tylko gorzej z przygotowaniem pól i z, później zbiorami.
Będę już dał. Tak, no czas- czasochłonne to.
No, a czemu robimy to w ten sposób?
Bo muszę sobie zrobić miejsce, żeby nie po, nie popsuć, że tak powiem, o, nie popsuć, yy, no, tych krzaczków.
No a to nie mogłeś od razu przejechać tam do końca? W sensie tam?
Nie, bo tam nie, nie ma, nie ma miejsca za bardzo, wiesz. Co mi tu w maszynę wchodzisz, ty?
<laughs>
Mam pomysła.
Ty jesteś...
Dotankuję.
Ziemniaczki lecą!
Ja się tu tankuję.
Domi... Dominiczka będzie takim kartoflem. <laughs>
<laughs> Ale lecą ziemniaczki. Ej, nie lecą.
No, a ile frytków? Kurde, z tego by było.
Co nie?
Kurde, no powiem wam, że to chyba polecimy na dwie maszyny zara.
No patrz na to, ile my <laughs> zbieramy pierwsze malutkie pole. I jak tego mało jeszcze jest, w sensie jak tego dużo jest jeszcze do zbierania.
Chyba będzie trzeba... Chyba właśnie będzie trzeba le- lecieć na dwie maszyny i będziemy się zmieniać. Dobra, lecimy na dwie maszyny, kurde. Nie spodziewałem się, że na, na, na to pole, żeby to jakoś szybko <laughs> szło, to dwie maszyny będą potrzebne.
A, po, a pomyśl, jak ja robiłem tą, y, co jedną rajkę tylko mogłem.
No właśnie dlatego się, się śmialiśmy, że jesteś masochistą.
No z trzy godzinki by był.
Kurde, dwie, dwie, dwie maszyny jadą. W końcu, w końcu farmingowy odcinek, który nie jest śmieszny, tylko rzeczywiście ej, praca jest pełną parą.
Dobra, dobra, nie mów hop.
<laughs> No w sumie <laughs> Pepino potrafi wystrzeliwać maszyny, to ja bym uważał.
<laughs> O!
What? Co jest?
<laughs> Gdzie to jest?
<laughs> Co?
<laughs> Ej, gdzie to jest?
Co? To tam na tył bardziej sypie, to naprzód.
Coś te z przodu jakoś się nie pojawiają.
Ale no, oszu oszukane właśnie, oszukane, bo tak sypie z przodu, a się nie sypie z przodu.
<laughs> O, teraz się sypie z przodu.
Ale idzie, nie? Normalnie chyba, nie?
Dobra, u mnie, u mnie, u mnie wszystko.
A zaraz sprawdzisz, ile będzie. Ja się zacznę robić.
Dobra, na, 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 drugie, na drugie pole jedziemy.
<laughs>
To jest tu obok, nie?
No.
Zaraz.
A ty co stoisz na tej, na maszynie?
Bo ci perkiem.
<laughs> Aha. Z naszych ziemniaków już te chipsy zrobił, no.
No, to pole to my będziemy zbierać. <laughs> Ja nie mogę.
No.
Źle, źle lusterka mam ustawione, bo właśnie, no... Właśnie nawet nie header, widzę... Widzę maszynę zamiast tego, co jest obok maszyny.
Do mnie też będzie trzeba podjechać jak coś, jak tam już wyładujesz.
Mhm.
Wysypane? Wysypane, super. To jadę dalej.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa i pół tysiąca mieści.
No. Idzie robotaju. Dobrze, że na dwie maszyny, bo na jedną to katorga by była.
Nie, no, no, to jednak by było zbyt długo.
No. Ja chyba to pojadę od razu wysypać, bo to już jest osiemdziesiąt sześć procent.
No to nie wiem, czy by jeszcze...
Nie ma chyba, nie ma chyba sensu tego trzymać.
Uwaga na pociągi. <laughs>
To przejedź obok mnie, to od razu ci wysypię e, część od siebie.
No jak ja już w drugą stronę <laughs> jadę.
Przy drodze się spotkamy.
Aha, no to okej.
Możesz od razu jak tego, jak wysypiesz, możesz od razu podjechać i wysy- wysypać resztę do siebie.
Mhm. Dobra, full.
Powiem ci, trochę pojeździłem tym kombajnem i już jest tak ósmy rana szyba.
No, uwalone jest. Tylko się brudzi. No ale to...
Bo to ziemniaki, ziemniaki brudne są.
Właśnie. Ile tam masz pojemności? W sensie nasypane?
sześćdziesiąt procent.
To do stu nie dobije raczej. No i u mnie koniec.
Tak? Koniec już?
Mhm.
Dobra.
A wygląda jakby nie, <laughs> tyle tego leci.
Tak sobie pojadę z tobą w sumie kawałek. Skończysz przejazd, to pojadę wysypać od razu, bo mam już ponad osiemdziesiąt.
No okej. O, mogę, mogę do ciebie do kabiny zaglądnąć nawet.
O.
Witaj, co tam?
Dobrze, dobrze. Leci jakoś.
Kurde, fajny ten Fendt. Podoba mi się wyglądowo. On ma fajne, fajne, agresywne światła z przodu.
Mi, i- no to z przodu ma fajne, ale jeśli mi chodzi o tył, że te lampy mogły być te czerwone, nie jakieś wieś tuning białe, wiesz? Jakby do, go- jak w golfie.
Mhm.
Ja bym dał, dał normalne czerwone.
A o traktorze mówimy.
Mhm. No zobacz sobie, jak ten traktor z przodu wygląda, Dominiczko. Fajny jest.
Jak traktor.
Ale taki bardzo agresywny, fajny taki. Sportowy.
<laughs> Sportowy traktor.
Dobra, uciekaj.
Już, już, tylko wysyp wszystko. No, no i nie dał wszystkiego wysypać.
Czy na stacji kolejowej mi to wszystko przyjmie.
No tak.
<laughs>
Tak, tak kosimy, kosimy. I tak powoli to trochę znika.
O.
<laughs> Oho. Podjechała swoim, kurde, żółtym ścigaczem.
Żół-, żółty to szybki. No, w sumie jest szybki. Widzisz, sprawdza się.
Bo ja wiem, ja bym powiedział, że czerwony daje plus pięć do prędkości.
Hm.
No tak patrzę na ten kombajn i mi się nie wydaje.
Dobra, dobra. <laughs> O, ale już, już widać zużycie na tym kombajnie. Już, no, ta no.
Na headerze najbardziej, nie?
Już farba zeszła.
Albo tam jakieś kamienie odpryskujemy. Wow, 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 wow!
Co?
Uważaj! Jak cofasz? Ja tam jechałam.
Za wolno jechałaś.
Jak za wolno.
Ja wyliczyłem sobie, że powinna...
W tej maszynie lusterek nie ma.
Ja, <laughs> no, no właśnie. Ja, ja sobie wyliczyłem, że już cię tam nie powinno być.
<laughs> To źle wyliczyłeś. Nie problem z moją prędkością, tylko twoją matematyką.
Dobra, dobra. Moja matematyka jest dobra. dwa plus dwa równa się cztery.
I razy dwa.
Takich trudnych równań to on już nie rozwiązuje.
To jest sześć. Znaczy, zależy jak, bo dwa plus dwa razy dwa.
No nie zależy jak, jest tylko jeden sposób na rozwiązanie tego równania.
Do, no dobra, ale, ale nie.
No co to, to ma pierwszeństwo?
A dobra, ale, bo ja powiedziałem dwa plus dwa to cztery i razy dwa po, to, to jest osiem, ale dwa plus dwa razy dwa no to jest sześć.
A.
O to mi chodzi.
Ja mam zero.
Nie, to nie jest zero.
Ale w baku.
<laughs>
A. <laughs> Ale w sumie jeszcze zostanę, mam dziewięćdziesiąt pięć procent. Najgorsze jest to, że ja nie mogę sprawdzić, ile już jest tych litrów w silosie. Jestem ciekawa. A ja nie widzę.
No skończymy to wtedy. Z- zobaczymy.
Jak skończymy zbiory całe.
Mm.
Czyli mam nie mówić. <laughs>
Nie, nie mów. A bo ty widzisz.
Ja widzę, tak.
Tak, bo jak sobie wejdziesz pod escape'em, to tam widać.
A, to nie mów, nie mów. Ostatnie, ostatnie dane, jakie pamiętamy, to było dwieście tysięcy litrów.
No, ale kiedy to było?
No dobra, no zobaczymy. Ja strzelam, że możemy się zbliżyć jakoś pod... Jak prędzej mówiłem pięćset tysięcy, to z jakieś siedemset, osiemset.
Też mi się tak wydaje, że tak koło, bardziej osiemset niż siedemset.
O! Kradniesz mi ziemniaki, nawet nic nie mówisz.
<laughs> Nie kradnę.
No ja też właśnie, nie, znienacka tak zajeżdżę. A my w kabinie siedzimy.
<laughs>
Bez lusterek.
Jak bez? Macie lusterko.
No ale no lusterka pokazują, ale na, na maszynę.
No, to źle ustawione. <laughs>
Albo wiesz co? Mogły być chociaż te takie, tak jak masz w tym, w E T S-ie, wiesz? Takie chociaż malutkie w rogach, nie?
No.
Dla wspomogi. Wstawione.
W wielu pojazdach tutaj masz normalnie na przykład, że widzisz jakby w tych lusterkach, a tutaj no...
No, no, tak, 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 no. Tych chyba mniejszych bardziej bym powiedział.
Tutaj niestety nie. A.
Takich ciągnikach to jest.
I znowu ziemniaki kradnie, nic nie mówi.
<laughs> No co mam mówić? Nie widzisz, że ci traktor za oknem jedzie?
Nie, nie mam lusterek. Znaczy...
No masz szybę.
Ale nie patrzę w prawo za, zawsze, no. Ja się skupiam, żeby równo jechać.
Już nie kradnę, już nakradłam wystarczająco.
Jedzie. Ile tam masz? A, pełne
Ja?
Do przyczepy?
masz.
Tak.
Ogólnie jak chcesz e, zbierać po sześć rajek, to jak masz kierownicę, to masz nad kierownicą takie czarne, dziwne coś. Nie wiem, co to jest.
A no, no.
No to to musisz mieć jakby pomiędzy rajkami.
A.
Czyli trzy rajki będziesz po prawej, trzy po lewej i to po środku. Jak będziesz miał pomiędzy rajkami, to zbierasz po sześć.
No tylko u mnie są takie zygzaki, że aż głowa mała, tak więc. <laughs> Zanim ja, ja by, zanim to naprostuję, to zdążę całe pole zjechać.
Jedziemy na czołówkę. Pa, jakie to krzywe tu jest.
<laughs>
Patrz, i teraz, i teraz ja jadę w prawo. Coś w lewo.
Ty w le... Znaczy ogólnie to ty pojedziesz chyba w prawo, a ja w lewo. Tak? Nie. Ja w prawo, ty w lewo.
A no.
Nie, ty w prawo i ja w prawo.
Czekaj, co? <laughs> Ja w prawo.
O no. <laughs>
<laughs> Oj, dobra. O, kurde.
Chyba się zderzycie.
<laughs> Najgorzej, dobra, czekaj.
E, coś jest.
Y, <laughs>
Okej, okej, okej.
Aaaa.
Jadę, no.
Dobra.
Zmieści się? Zmieści się chyba wszystko, nie?
A ile, ile masz jeszcze?
sześć tysięcy.
Teraz zmieści się.
No, git. Teraz to wszystko musisz pozawozić, bo jeszcze jedno pole zostało.
No i nice. Aha, no tak. <laughs> Jest.
<laughs>
Zapomniałam.
Dobra. Wsio.
Kurczę, nie zmieścimy się chyba.
Ile, ile ci tam zostało litrów?
<laughs> Trzy tysiące.
No to...
Kurde, tak specjalnie ładnie stanąłem, żebyś nie uderzyła we mnie.
A...
No bo to ciężkie to jest. No.
No nic, musimy pod...
Dobra, bo ja tu, ja tu, ja, ja tu widzę krzaczki, które trzeba ściąć, bo jak ktoś to będzie oglądał, to mam wrażenie, że go strzeli.
<laughs>
Jak zostaną, zostawimy takie krzaczki pojedyncze.
Tu na polu tym dużym też są takie.
A, tam nic nie ma, nie mów nawet. <laughs> Dobra, tych tutaj na brzegu nie mogę zebrać, ale ten na środku pola zbiorę.
<laughs>
I umyję go i do garażu go wsadzę. Żeby było ładnie już.
O, przydała się moja przyczepka do czegoś. Jej.
<laughs> No tak, bo my tej twojej przyczepki w sumie nie używaliśmy.
Dobra, ja zwracam, zwracam ten mój kombajn.
O, to...
Dobrze.
A to ile końcowo wyszło?
Właśnie ile lit- litrów?
Już mówię? sześćset pięć.
No, to ładniej mimo wszystko.
To i tak ładnie.